To najnowocześniejsza i największa infrastruktura obliczeniowa o najwyższym standardzie niezawodności. Sieć PIONIER to odpowiedź na potrzeby polskiego środowiska naukowego. Swoim zasięgiem obejmuje cały kraj, a dostęp do niej ma ponad 360 uczelni i jednostek naukowych.
Zmiana łączy z takich tradycyjnych miedzianych na światłowodowe było wejściem w nowe technologie i przyspieszeniem transmisji danych kilkaset razy. Taka baza, czyli baza szybkich połączeń między ośrodkami, pozwoliła na rozwój tych uczelni i na tworzenie nowych usług.
Dzięki nowoczesnej infrastrukturze polscy naukowcy i zespoły badawcze znacznie sprawniej prowadzą pracę. O wiele wygodniejsza jest również wymiana informacji pomiędzy poszczególnymi ośrodkami. Bez nowoczesnego systemu informatycznego realizacja wielu innowacyjnych projektów badawczych nie byłaby możliwa. Naukowe programy generują olbrzymie zasoby danych pomiarowych, które muszą być odpowiednio przechowywane, przetwarzane i udostępniane członkom zespołów badawczych.
Jest to mocno kłopotliwe do współpracy, trudno jest realizować nam te bardzo ambitne zadania badawcze. Skorzystanie z infrastruktury, która była możliwa dzięki działaniu tutaj też w ramach projektu z Konsorcjum Pioniera, no pozwoliła nam korzystać z chmury internetowej, również niezwykle pomaga przy tworzeniu platformy dotyczącej termometrii, platformy termometrycznej, gromadzeniu dużych danych, dużej ilości danych do powstającej bazy.
Wraz ze wzrostem ilości informacji trudno nie dostrzec problemu gromadzenia i udostępniania dużych ilości danych. Stąd poszukiwanie rozwiązań, które umożliwią długoterminowe przechowywanie treści w postaci cyfrowej i ich bezpieczną archiwizację. Na Politechnice Świętokrzyskiej działa już repozytorium, czyli otwarte bazy danych opisujące proces dydaktyczny.
Zadanie, które realizujemy, ma charakter unikatowy w skali świata. Repozytorium w ogóle występują dosyć powszechnie, ale ich charakter jest inny. Mają charakter instytucjonalny, dedykowany konkretnym rozwiązaniom w poszczególnych organizacjach, czy to gospodarczych, czy pozagospodarczych, lub naukowych, gdzie oferowane są publikacje naukowe. Natomiast to repozytorium jedyne prezentuje czy oferuje dostęp do zasobów z procesów dydaktycznych.
Dzięki sieci PIONIER dostępna jest też usługa eduroam, czyli system prostego i bezpiecznego roamingu adresowany do pracowników uczelni i studentów. Na świecie okazał się ogromnym sukcesem. Usługa jest dostępna w praktycznie wszystkich krajach Europy, w USA, Kanadzie, Australii, Chinach i Japonii.
Jest to system Bezproblemowego dostępu do internetu podczas obecności na terenie uczelni zagranicznych. Odbywa się to za pośrednictwem własnego uczelnianego konta mailowego, który jest uwierzytelniany przez właśnie Pionier IT.
Ogromne korzyści z nowoczesnej infrastruktury internetowej czerpią też studenci. Chodzi o rozwiązanie, które pomaga skoordynować obieg dokumentów związanych z międzynarodową wymianą studencką. Cyfryzacja procedur administracyjnych znacznie ułatwia organizację wyjazdów w ramach programu Erasmus i zapewnia dostarczenie wszystkich papierów na czas.
Wymiana akademicka w ramach programu Erasmus+ obecnie nie byłaby możliwa bez usług oferowanych przez Pionier ID. Inicjatywa podjęta przez Komisję Europejską Erasmus Without Paper zakłada elektroniczny obieg dokumentów. A jak wiemy, wymiana dokumentów w sposób elektroniczny wymaga ich uwierzytelnienia, wymaga potwierdzenia tożsamości osób zaangażowanych. Dzięki usłudze Pionier ID to wszystko odbywa się w sposób jasny i szybki.
Najnowsze badania naukowe, projekty badawczo-rozwojowe, ciekawe eksperymenty, sylwetki wybitnych naukowców i tych, którzy w świecie nauki stawiają pierwsze kroki. To wszystko i jeszcze więcej można znaleźć na portalu telewizji naukowej. Usługa zapewnia możliwość produkcji popularno-naukowych materiałów. To także szansa na realizację transmisji na żywo z konferencji naukowych, sympozjów i wystaw.
W telewizji Pionier odkrywamy tajemnice polskiej nauki. Prezentujemy osiągnięcia naszych naukowców, prezentujemy niezwykłe projekty, które realizują nasi studenci i niebanalne wydarzenia, które realizujemy w murach uczelni. Dziś Telewizja Pionier to przede wszystkim zespół fachowców, ludzi, którzy opanowali sztukę opowiadania o trudnych zagadnieniach w prosty i przystępny sposób.